Dane wprowadzane i przechowywane w scoresheetach programu Excel mogą być modyfikowane pod kątem wyglądu. Najpopularniejsze jest modyfikowanie ustawień czcionki i wyrównania. W przypadku czcionki najczęściej zmieniane ustawienia to rodzaj, rozmiar e, oraz wiele innych e, ustawień, które są mniej popularne, ale również przydatne. Ustawienia te znajdziemy w karcie narzędzia główne w grupie czcionka. W przypadku wyrównania najpopularniejsze jest oczywiście ustawienie o nazwie wyrównanie, ale mamy dostępnych tutaj również wiele innych ustawień, na przykład wyrównanie w pionie, zawijanie tekstu, wcięcia, kierunek tekstu czy scalanie komórek. Ustawienia te dostępne są w karcie narzędzia główne w grupie wyrównanie. Spróbujmy potestować. Jeśli chcesz klikać razem ze mną, otwórz plik o nazwie czcionka i wyrównanie, który jest podpięty pod tą lekcją. W arkuszu sprzedaż znajduje się tabelka, w której mamy sprzedaż różnych produktów w poszczególnych miesiącach, od stycznia do czerwca. Spróbujmy pozmieniać ustawienia czcionki. Zaznaczę nazwy miesięcy i większość ustawień dotyczących czcionki znajduje się w karcie narzędzia główne w grupie czcionka. I po kolei. Pierwsze ustawienie, które warto znać, to oczywiście rodzaj czcionki. Rodzaj możemy zmienić, klikając w pole e, rodzaj czcionki i wybierając inny rodzaj. Dostępny jest tutaj podgląd na żywo, który pokazuje, jak, będzie, jak będą wyglądały dane po zaaplikowaniu danej czcionki. Spróbuję wybrać czcionkę o nazwie Aharoni. Zwróć uwagę, że czcionka ta nie obsługuje polskich znaków diakrytycznych i literki N wyglądają trochę inaczej niż pozostałe. Zwracaj na to uwagę, gdyż wiele czcionek nie obsługuje polskich znaków. Wybiorę inny rodzaj czcionki. Niech to będzie na przykład Arial. Kolejne ustawienie, dosyć popularne, to rozmiar czcionki i rozmiar możemy zmieniać, rozwijając pole rozmiar czcionki. Tutaj również dostępny jest podgląd na żywo, który pokazuje, jak będą wyglądały dane po zaaplikowaniu danego ustawienia. Wybiorę rozmiar czternaście. W ten sposób tytuły kolumn nie mieszczą się, a poszerzę kolumnę C, poszerzę kolumnę F i kolumnę H. Dodatkowo rozmiar czcionki możemy zmieniać, korzystając z przycisków do zmiany rozmiaru, które znajdują się obok pola, w którym mogę wybrać rozmiar numeryczny. Klikając w te przyciski mogę zmniejszać czcionkę bądź zwiększać czcionkę.
Kolejne popularne ustawienia to pogrubienie, znajdujące się pod polem wyboru rodzaju czcionki, pochylenie oraz podkreślenie. Przycisk z podkreśleniem dodatkowo można rozwinąć i wybrać, czy podkreślenie ma być pojedyncze, czy też podwójne. Ostatnie istotne ustawienie dotyczące czcionki to kolor i ustawienie to można zmieniać przyciskiem oznaczonym, oznaczonym literką A z czerwonym prostokątem. Prostokąt ten może mieć inny kolor w zależności od ostatnio wybieranego koloru czcionki. Po rozwinięciu tego przycisku możemy wybrać jeden z kolorów motywu bądź dowolny kolor niestandardowy, klikając w przycisk Więcej kolorów i korzystając z kart standardowy bądź niestandardowy. Wybiorę jakiś odcień różowy, klikam OK i jak widać zmiany te zostały zastosowane zgodnie z życzeniem. Oczywiście ustawienia dotyczące czcionki możemy aplikować na pojedyncze komórki, jak również na całe zbiory komórek, na przykład całe zakresy, bądź całe kolumny, bądź całe wiersze. Wszystkie ustawienia dotyczące czcionki znajdziesz w okienku formatowania komórek w karcie czcionka. Spójrz, zaznaczę środek tej tabelki, czyli wartości dotyczące sprzedaży tych produktów. Teraz klikam prawym przyciskiem myszki na zaznaczonym obszarze i wybieram polecenie Formatuj komórki. Pojawi się okienko Formatowanie komórek, które ma wiele zakładek. Przejdę do zakładki czcionka i w zakładce tej znajdziesz wszystkie ustawienia, które możesz zaaplikować dla czcionki. Są tutaj również takie ustawienia, których nie ma na karcie narzędzia główne w grupie czcionka, na przykład przekreślenie czy indeks górny bądź dolny. A propos indeksu górnego, przejdźmy do arkusza o nazwie wskaźniki. W arkuszu tym znajduje się kolumna zatytułowana powierzchnia w metrach kwadratowych. Jeśli chciałbym teraz zrobić z dwójki indeks górny, czyli napisać tę dwójkę troszeczkę mniejszą czcionką i pisane i tak, aby była ona wyżej niż literka M, to postępuję w następujący sposób. Wchodzę do edycji tej komórki, klikając dwukrotnie na tej komórce. Zaznaczam teraz samą dwójkę. Na zaznaczonej dwójce klikam prawym przyciskiem myszki i wybieram polecenie Formatuj komórki. Pojawiło się podobnie jak wcześniej okienko formatowania komórek, ale tym razem okienko to ma tylko jedną kartę o nazwie czcionka. Pozostałych kart nie widać, ponieważ jestem w trybie edycji komórki, a w tym trybie mogę zmieniać jedynie ustawienia czcionki.
Dwójka już była wcześniej zaznaczona, teraz tego nie widać, ale, był, ale jest zaznaczona. Dodatkowo zaznaczam pole indeks górny i klikam przycisk OK. W ten sposób indeks górny został zaaplikowany na zaznaczone znaki, czyli na dwójkę. Aby to zatwierdzić, naciskam klawisz Enter. Analogicznie można ustawiać indeks dolny, jeśli we wskaźniku o nazwie T Y N N miałoby być pisane indeksem dolnym. Zaznaczyłem tę literkę N, wchodzę do formatuj komórki, klikając prawym przyciskiem i wybierając polecenie formatuj komórki, a następnie zaznaczam polecenie indeks dolny tym razem, aby przetestować działanie tego polecenia. Zatwierdzam klawiszem Enter. Jak widać, indeks dolny został zaaplikowany na literkę N. Wcześniej indeks górny został zaaplikowany na dwójkę w opisie powierzchnia w metrach kwadratowych. Oprócz ustawień czcionki mamy również dostępne ustawienia wyrównania. Ustawienia te znajdziesz w grupie wyrównanie, która to grupa znajduje się również na karcie narzędzia główne. Najpopularniejsze w grupie wyrównanie jest oczywiście samo wyrównanie w poziomie, czyli wyrównanie do lewej, do prawej bądź do środka. Spróbujmy to potestować. Prze- wrócę do arkusza sprzedaż. Zaznaczę tytuły kolumn, na których wcześniej ustawiałem i różne ustawienia dotyczące czcionki i potestujmy wyrównanie. Domyślnie tekst wyrównywany jest do lewej strony. Nawet jeżeli nie ustawimy tego, to i tak tekst wyrównywany jest do lewej strony, do lewej krawędzi komórki. Aby zmienić to wyrównanie, należy skorzystać z jednego z trzech przycisków. Wyrównanie do lewej, do środka bądź do prawej. Korzystanie z tych przycisków zmienia wyrównanie tekstu w poziomie. Będzie to jeszcze lepiej widać, jeżeli którąś kolumnę poszerzę. W ten sposób, klikając na komórkę z tytułem styczeń i zmieniając ustawienie, od razu widać, jaki to ma efekt. Dodatkowo a, możemy korzystać z wcięć, które znajdują się za przyciskami dotyczącymi, dotyczącymi wyrównania. Dwa przyciski zatytułowane Zmniejsz wcięcie oraz Zwiększ wcięcie działają tak, że po kliknięciu w ten przycisk tekst jest odsuwany trochę od lewej krawędzi. Za każdym kliknięciem odsuwany jest e, tekst o krok w prawo bądź o krok w lewo cofany, jeżeli używam przycisku Zmniejsz wcięcie. Przy pomocy tych przycisków mogę odsunąć tekst od krawędzi komórki, nie używając zbędnych spacji.
Wcięcia są resetowane, jeżeli kliknę na którekolwiek wyrównanie w poziomie. Wówczas, pomimo tego, że ustawiłem jakieś wcięcie, teraz kliknąłem przycisk wyrównaj do lewej i tekst znajduje się również, znajduje się ponownie przy lewej krawędzi komórki. Jeśli wiersz, w którym się znajdujemy, miałby e, wyższą wysokość niż standardowa, wówczas e, możemy potestować również wyrównanie w pionie. Zaznaczyłem tytuły kolumn i przyciski do wyrównania w pionie znajdują się nad przyciskami do wyrównania w poziomie. Przyciski te pozwalają ustawić tekst przy górnej krawędzi komórki, przy dolnej krawędzi bądź na środku komórki w pionie. Ustawienia wyrównania można łączyć pionowe z poziomymi i ustawić tekst na środku względem lewa-prawa i względem góra-dół, klikając w wyśrodkowanie do środka w pionie i wyśrodkowanie do środka w poziomie. Oprócz tych ustawień znajduje się tutaj również przycisk zatytułowany Orientacja. Przycisk ten pozwala zmienić kierunek tekstu, na przykład pisać ten tekst skośnie, w górę bądź w dół lub w pionie. Wówczas należałoby zmienić wysokość wiersza, aby te opisy się mieściły, jak również pozwalający pisać ten tekst obrócony o dziewięćdziesiąt stopni w lewo bądź w prawo. Opcje stosowne nazywają się obróć tekst w górę i obróć tekst w dół, aby był ten tekst obrócony o dziewięćdziesiąt stopni w prawą stronę. Dodatkowo znajduje się tu również przycisk e, zatytułowany Zawijaj tekst. Przycisk ten ma znaczenie wówczas, jeśli mielibyśmy wąskie kolumny. Spójrz, ustawię znowu wyrównanie, orientację tekstu, e, wyłączę obróć tekst w dół, aby tekst wrócił z powrotem do, do um, pozycji poziomej. I teraz zmniejszę szerokość kolumny, na przykład kolumny C ze styczniem. W ten sposób, jeżeli styczeń nie mieści się w komórce, to Excel pozwoli sobie czasami wyjechać z opisem na inną wolną komórkę obok, jeżeli ona będzie wolna. Natomiast jeżeli kliknę w przycisk Zawijaj tekst, to powiem Excelowi, aby tekst został zawinięty, czyli literki, które nie mieszczą się w jednym wierszu, mają przeskoczyć pod spód, tak aby cały tekst był pokazywany. Ta opcja Zawijaj tekst, ona współgra z szerokością kolumny. Jeżeli kolumna będzie na tyle szeroka, aby tekst się mieścił bez zawijania, to nie będzie on zawijany. Zawijanie tekstu zadziała dopiero wówczas, jeżeli kolumna będzie za wąska. Spójrz.
Jeśli chcę to ustawienie wyłączyć, to klikam w przycisk Zawijaj tekst. Kolejne fajne ustawienie, które znajduje się w grupie wyrównanie, to scal i wyśrodkuj. Ustawienie to można, e, przy, za przyciskiem tym znajduje się malutki trójkącik, po kliknięciu w który pojawiają się dodatkowe opcje typu scal i wyśrodkuj, scal wszystkie, scal komórki i rozdziel komórki. Spróbujmy potestować scalenie. Scalenie pozwala z kilku komórek zrobić jedną. Spójrz, zaznaczę kilka pustych komórek, na przykład te trzy komórki. Po kliknięciu w przycisk scal i wyśrodkuj, z komórek tych robi się jedna. Adres takiej komórki brany jest zazwyczaj z lewego górnego rogu, czyli w tym przypadku ta komórka będzie miała adres J cztery, ponieważ początek tego obszaru znajduje się w komórce J cztery. Mogę również scalić kilka komórek w poziomie i w pionie. Zaznaczę teraz taki obszar i kliknę w przycisk scal i wyśrodkuj. W ten sposób ta komórka będzie miała adres J siedem, ponieważ e, narożnik tego, lewy górny narożnik tego obszaru znajduje się w komórce J siedem. W ten sposób możemy w takiej scalonej komórce wpisać dowolny tekst, ustawić na tym tekście dowolne wyrównanie, zarówno w poziomie, jak i w pionie, ustawić różne dodatkowe opcje wyrównania, różne dodatkowe opcje dotyczące czcionki i tak dalej. Jeśli chciałbym teraz takie scalenie wyłączyć, to klikam na takiej komórce, a następnie klikam w przycisk scal i wyśrodkuj. W ten sposób taka komórka, to scalenie jest wyłączane. Jeśli w komórce znajdował się jakiś tekst, to przeskoczy on do komórki, która znajdowała się w lewym górnym rogu tego scalonego obszaru. Wszystkie ustawienia dotyczące wyrównania, podobnie jak wcześniej ustawienia czcionki, można znaleźć w okienku formatowanie komórek. Spójrz. Aby wejść do tego okienka, należy kliknąć prawym przyciskiem na dowolnej komórce lub najczęściej na tych komórkach, które mają zostać zmieniane. Po kliknięciu prawym przyciskiem wybieramy polecenie formatuj komórki, a następnie przechodzimy do karty wyrównanie. W karcie tej znajdują się wszystkie ustawienia dotyczące wyrównania, które mogą być zaaplikowane na komórki. Również te, których nie znajdziesz na e, karcie narzędzia główne w grupie wyrównanie. Przykładem takiego ustawienia jest na przykład ustawienie zmniejszaj, aby dopasować, które automatycznie zmniejsza rozmiar czcionki, e, tak aby zawartość komórki była cała pokazywana i aby tekst nie był e, ucinany.